Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Kolejny zestaw z serialu The Mandalorian ląduje na moim kanale i jest to mandaloriański myśliwiec. 544 elementy i 270 zł katalogowo. W al.to ten zestaw będzie dostępny od 1 sierpnia, ale możecie sobie albo zobaczyć aktualną ofertę zestawu ze Star Wars, albo poczekać na początek kolejnego miesiąca, żeby zamówić to cudeńko, bo cena na pewno będzie lepsza aniżeli katalogowo. Trzy świetne minifigurki: Gar Saxon, Bo-Katan Kryze i Lojalista Mandalorian. No i myśliwiec, który oczywiście jest tutaj głównym bohaterem tego zestawu. Czy on będzie wyglądał świetnie? To zdjęcie nie ukazuje jego, myślę, pełni możliwości, dlatego że akurat widzimy wszystkie plejty od spodu i tutaj ten odbiór może być taki raczej średni. No ale może po złożeniu będzie zdecydowanie lepiej. Jednak zanim go złożę, muszę oczywiście otworzyć pudełko. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda w środku. Na pewno jest kilka naklejek, bo już tutaj widzę, że parę takich elementów właśnie oklejonych się pojawia, ale czy jest ich finalnie dużo, też przekonamy się za chwilę. Przejdźmy w takim razie tam, na stół i zobaczmy, co znalazło się w pudle. Im więcej zestawów ze Star Wars w mojej kolekcji, tym bardziej jestem przekonany do tego, że kupuję je przede wszystkim dla minifigurek. No i tutaj rzeczywiście nie ma co ukrywać. Te minifigurki wyglądają świetnie i ciężko jest mi zliczyć, ilu już Mandalorian mam w swojej kolekcji, bo rzeczywiście jest ich całkiem sporo. No ale czy ten statek może się podobać? Teoretycznie tak, ale w momencie, kiedy patrzymy na niego z tej strony, bo tak jak mówiłem wcześniej, w momencie, jeśli patrzymy na niego już w takim ujęciu, to on nie wygląda tak imponująco. No okej, mamy możliwość dźwigania skrzydeł, mamy możliwość też obracania tutaj jego dziobem, mamy możliwość postrzelania sobie i groszkami, i też większymi strzałkami, więc rzeczywiście trochę tych takich elementów ruchowych i strzelających, ruchomych oczywiście i strzelających jest naprawdę sporo. No ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało po złożeniu. Na razie nie chcę być prorokiem, nie chcę tutaj wymyślać, czy to wygląda dobrze, czy niedobrze, bo dopóki nie zobaczę go w całości na żywo, to nie będę takich wyroków wydawał. Naklejek relatywnie niewiele, bo tylko 6 i to są takie po prostu elementy, które mają imitować fragmenty obudowy tego statku. Co do worków. Worki mamy w sztukach 4, jest separator i instrukcja, która ma naprawdę sporych rozmiarów format. No i oczywiście, jak to w przypadku Star Warsów, grubsza okładka, kredowy papier i te sprawy. Tutaj jeśli też chodzi o złożenie tego statku, to on w większości składa się z dość niewielkich elementów. Mamy oczywiście trochę tych ściętych plate'ów, z których będziemy budować sobie skrzydła, ale tak poza tym to raczej to są drobniejsze elementy. W takim razie dajcie mi moment, ja za chwilkę do Was wracam już z gotowym statkiem.
W takiej pozycji ten myśliwiec nie wygląda zbyt atrakcyjnie dla oka, ale zaraz będzie zdecydowanie lepiej, bo mimo wszystko nie jest zły i muszę tutaj powiedzieć wprost, że one nawet może się podobać. Tak, dokładnie tak jest. No, oczywiście minifigurki to klasa sama w sobie, ale do nich przejdziemy nieco później. Na początku zobaczmy statek, bo możemy obracać skrzydłami, obracać też tą główną konstrukcją, kręcić w te i we w te, ale też są oczywiście minusy, o których wam powiem, więc poczekajcie i słuchajcie uważnie. To może zacznę od minusów, bo już widać je na pierwszy rzut oka i oczywiście tym minusem są naklejki, ale nie wszystkie. Po prostu chodzi mi o naklejki na szybce, dlatego że one z upływem czasu będą chwytać brud, będą podchodziły tam pęcherze powietrza i one najzwyczajniej w świecie zaczną odchodzić i będą wyglądały brzydko. A druga rzecz to ryski. Znowu na szybie jest ryska i to tak z przodu, ona jest dość głęboka. To jest rzecz do poprawienia, ale chyba to nigdy nie zostanie poprawione i niestety już tak z nimi zostaniemy. No ale dobra, jak już jesteśmy przy szybce, zobaczmy, jak wygląda to miejsce dla kierowcy i dla pasażera, czy też właściwie dla pilota i dla pasażera. Mamy tutaj dwa miejsca, gdzie możemy swobodnie umieścić figurki. No i tutaj jeszcze znajduje się komputer pokładowy, który wygląda w ten sposób, doskonale nam znany element. Mamy oczywiście tutaj też miotacze groszków, są dwa, ale jeśli chcemy miotać czymś innym, to oczywiście mamy też możliwość miotania strzałkami. No i miotacze strzałek znalazły się w tym miejscu, ale nie zostały w ogóle zabudowane i trochę to wygląda dziwnie, dlatego że kiedy zobaczymy sobie ten pojazd od spodu, no to już te skrzydła nie wyglądają tak imponująco jak z drugiej strony. Tam okej, jest nieco pstrokato, ale w miarę spójnie, a tutaj no wygląda to co najmniej średnio, o ile by nie powiedzieć, że szpetnie, dlatego że to nie jest w ogóle w żaden sposób zabudowane. Jedyne elementy, które mamy zabudowane tutaj i tutaj i to wszystko. Dobra, tak, z tej strony. To jeszcze wygląda naprawdę całkiem spoko, bo jeśli chodzi o obudowę tej centralnej części pojazdu, tu jest naprawdę w porządku. Mamy też oczywiście tutaj jakieś silniki i to prezentuje się przyzwoicie. Co do tej konstrukcji centralnej, czy właściwie konstrukcji w centralnym punkcie, mamy możliwość obracania tego pojazdu, tylko też trzeba uważać, żeby on nam się nie porozpadał gdzieś tam po bokach, więc możemy sobie oczywiście tutaj tym kręcić. Mamy też możliwość zrobienia czegoś takiego. O, i wtedy tak statek będzie leciał. Czy też właściwie on teraz przycina blat. Obracam go sobie oczywiście z powrotem i mamy też możliwość obrócenia tych skrzydeł do tej takiej pozycji do wylądowania i to wygląda wtedy w ten sposób. Czy fajnie, czy nie fajnie? No raczej nie fajnie, no bo te po prostu skrzydła są paskudne od spodu, no ale okej, tutaj też zabudowanie ich w inny sposób to jest, myślę, że i duża ilość części i tak dalej, więc lepiej po prostu trzymać je W ten sposób i wtedy statek wygląda lepiej. Tylko to, co myślę, że jest takim dość dużym minusem, to te nierówności, dlatego że zwróćcie uwagę, że grubość tych skrzydeł to praktycznie w takim najgrubszym punkcie 5 plate'ów. Jedna warstwa, druga, trzecia, czwarta i piąta. Więc rzeczywiście jest tego całkiem sporo. No a w momencie, kiedy sobie chcemy po prostu polatać bardziej efektownie, to możemy sobie oczywiście obracać tutaj tym kokpitem, no i wtedy to jakoś tam wygląda. Co mogę powiedzieć? Zdecydowanie ciekawiej wygląda ten pojazd z tyłu, znaczy z tyłu, z oddali, a nie z bliska. A druga rzecz jest taka, że on jest taki dość mocno chyboczący się, <laughs> dlatego że tutaj mamy te skrzydła zamontowane na tych elementach do obracania i one po prostu są takie, wiecie, mało stabilne. Dodatkowo tutaj w tym miejscu, przez to, że kręcimy, też to jest tak zamocowane, że lepiej kiedy on stoi, aniżeli kiedy się nim bawimy, bo on się po prostu najzwyczajniej w świecie może rozlecieć. No ale zakładam, że pewnie i tak większość nabywców to będą nieco starsi fani LEGO Star Wars, chociaż kto wie, może wcale tak nie będzie. No i znowu też jakby ten brak możliwości dociśnięcia szybki do samego końca też jest dziwny i dla mnie niewytłumaczalny, no ale co poradzić. Albo akceptujemy go w takiej formie, w jakiej jest, albo po prostu możemy go przebudować. Tylko te skrzydła chyba tak czy siak nie będą wyglądały idealnie. No ale dobra, dość narzekania, przejdźmy do minifigurek. A jak już mówiłem wcześniej, minifigurki to jest naprawdę top topów. Wszystkie wyglądają świetnie. Zaczynajmy od lewej strony. Gar Saxon, fenomenalnie wyglądający hełm, świetne nadruki, jeszcze lepiej wyglądający tors i nóżki, naprawdę tutaj wszystko się zgadza. Pod hełmem możemy znaleźć głowę. Co do Bo-Katan, mamy dwie opcje, albo możemy ją mieć w takiej wersji, albo możemy ją nieco wylaszczyć i założyć jej włoski i będzie wyglądała w ten sposób, lub też w ten sposób, w zależności jaki grymas na twarzy wybierzemy, ale mimo wszystko chyba ja wolę ją, kiedy ma na sobie ten hełm. Naprawdę wygląda bardzo dobrze, torsik, nóżki również świetnie zadrukowane, oczywiście figurki wyposażone w jetpacki. Co do lojalisty, on chyba wygląda jakoś tak najbardziej ubogo, oczywiście główka bez żadnych nadruków, mamy tutaj taką postać bez tożsamości. No i co do nadruków, równie dobry poziom, tylko chyba ten kolor po prostu torsu jakoś tak najmniej mi odpowiada, ale naprawdę pod kątem Mandalorian to jest fenomenalny zestaw. Zestawy z serii LEGO Star Wars już niejednokrotnie były o wiele lepsze od tego setu, no ale były też o wiele gorsze. Okej, rozpatrywanie w tych kategoriach raczej nie ma większego sensu, bo jednym podoba się bardziej to, innym coś innego, no ale ten statek nie jest oszałamiający, on jest, myślę, zupełnie przeciętny. Natomiast jeśli chodzi o minifigurki, jest świetnie, ale mimo wszystko to jest licencja Star Wars. To jest licencja, która po prostu sprzedaje się samą nazwą, no i która też mimo wszystko zdobywa rzeszę fanów przez to, że jest dostawcą świetnych minifigurek. Tutaj oczywiście tak jest. No a jeśli chodzi o statek, to mimo wszystko, jeśli konstrukcja i tak nie jest fenomenalna, to te zestawy dostarczają przydatnych części do tego, żeby budować sobie oczywiście podobne konstrukcje.
Więc tak czy siak warto po ten zestaw sięgnąć, mimo tego, że nie robi jakiegoś niewiarygodnego efektu wow, ale jest w jakiś sposób przyzwoity, więc jeśli lubicie Mandalorian, to to jest po prostu pozycja obowiązkowa. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!